W dupę? Ja nawet z niektórymi miałam do czynienia, mimo że ja... No. O. No. Byście się zdziwili, ile chłopów lubi w dupę. I byście się zdziwili, przecież wszyscy zawodnicy Fame MMA to wszystko, to przecież ja to wszystko mam w DM-ach. Ja nie będę mówić nazwiskami, bo to bez sensu. Ale wszyscy tam walą krechy i do spodu. No tak, no. Poćpają się, lubią takie rzeczy. No taka jest prawda, słuchajcie, no co ja mam wam powiedzieć? Tak, lubię w dupę i co? Mam dla ciebie magię siedmiu świec. <laughs> Ja lubię w dupę, no co? Nie, nie mam z tym problemu. No, więc... No ale z pedałami się nie spotykam, no. Po prostu. To jednak widać, jak facet jest typowym gejem, jest bi, jest hetero. To widać. Na przykład transki my to czujemy, nie? To jest jedno mi telefon, czekajcie. Ale z pedałami się nie spotykam, no sorry. No, ale ci, co krytykują, to najbardziej lubią. Tak, i to jest sprawdzone. Ale to tylko piszą do ciebie znani, czy spotkanka też były? A to już jest moja chyba sprawa, nie? To już jest chyba moja sprawa. Ściera totalna, miło mi, że mówisz o sobie. Fajnie, że nam się tutaj przedstawiasz. Fajnie, że masz takie mniemanie o sobie, że jesteś zwykłą ścierą. Fajnie. Co tam, Kici? Kici miauczy, bo ona miauczy, jak jest live, po prostu. To wydaje mi się, Wiola, że takie miejsca to chyba są nie na miejscu, wiesz, Wiola? Takie miejsca są nie na, takie pytania są nie na miejscu, o. Masakra. Zadaj sobie takie pytanie swojej matce. Zapytaj się, czemu nie używała kondomów. Zapytaj się swojej matki i popatrz w lustro. O, dzięki, Tynka. Dziękuję bardzo. No muszę tak mlaskać.
No a ty, Wiola, lubisz mieć wkładanego 20-centymetrowego chuja? Mam ci też takie pytanie zadać, no weź dziewczyno, idź sobie, nie zjedz z palca, a nie takie rzeczy tu piszesz, Boże. Dziewczyno, ogarnij się. Czy można się ze mną umówić? Można. Ja lubię. No Jaga, super, że lubisz w dupę 20-centymetrowego chuja. Bardzo mnie to cieszy. To jest całkowicie normalne, dziewczyny. Ja też lubię. Tylko nie za duży, bo boli, nie? A jak za duży, to też nie jest dobrze, nie? No o co ci chodzi? Nudzisz się, tak? To chodź do mnie, chodź. Chodź. Ona się nudzi, no. O Boże święty. Co mi się ma dziać w kąciku? No chodź tu. Ona się nudzi po prostu i ona, bo ona widzi, że ja do was gadam i ona też chce pogadać, no i ona też chce gada, no. Taka prawda, nie jest głodna, bo ma karmę, ma suchą i przecież przed live'em jej wtedy dałam, no to są 3 godziny, no. Bez przesady też, ona trzy razy dziennie dostaje, czasami 4. Po prostu jej się nudzi. Co tam, kaczuszko? Co tam, kaczuszko? No chodź tu przytul do mnie. Chodź tu do mnie, przytul, kocham cię. No. Jak malutkie dzieciątko jesteś. Malutkie dzieciątko Jezus. Leży w żłobie, tuż po wieży. Lulajże Jezuniu, moja perełko. Lulaj ulubione me pieścidełko. No to nara. Lulajże Jezuniu.
Kici, kici, tu kocica. Moje ulubione. Dobra, Wiola, idź, bo ci naprawdę się chyba ruchać chce. Aż takie pytania. Wiola ewidentnie, kurwa, musi sobie dzisiaj zjechać z palca. Żegnam, Wiola. Idź się zapytaj się swojej starej, czy lubi 20-centymetrowe kutasy, a nie przychodzisz i... Jak można przyjść do kogoś na live'a i coś takiego napisać? Wypierdalaj. Jak można coś takiego przyjść do obcej osoby napisać, czy lubię długie kutasy? No kurwa, no. Masakra. Masakra. No kurwa, no a co ja mam płakać? No bekę mam z tego, no Jezu. No kurwa. Wiola, niech se weźmie Hepaslimin chyba. Nie warto cię oglądać. No to zapraszam wypierdalać. <laughs> No co ja mam powiedzieć, no? No Wiola chyba troszeczkę się zapędziła. <laughs> Dzięki za różyczkę. Planujesz tatuaże? Jeszcze tak. Chcę mieć dwa rękawy. TikTok z Pornhubem pomyliła, no trochę tak. Czy moje tatuaże mają znaczenie? Tak. Mhm. Dokładnie, bo ty mnie lepiej znasz. Mhm. Bo ty mnie znasz, kochanie. Ty mnie znasz. W 100%. Na 100%. Obca osoba z TikToka wie, jaka ja jestem. 200%.
Ja nie mogę robić live'ów na TikToku. Akurat japę to mam ładną. Nie udało ci się, słońce. Akurat japę to mam ładną. No już jestem Nike. No już jestem Nike mnie ogląda. Tak, bardzo przykro mi jest. Prawda w oczy kole? Nie, akurat twarz mam, uważam, że mam ładną. W ogóle jestem mega ładna. No, uważam, że jestem turbo ładna. Mam ładne oczy, ładne usta. Bardzo się lubię. Dobrze. Dobrze się czuję.
No, nie jestem, kurwa, świadkiem Jehowym. O, dziękuję bardzo, wow! Mega. Kurwa. <laughs> O, Kitty. No właśnie. Lody. O wow, dziękuję bardzo, wow! Wow! Bardzo dziękuję. Dziękuję, Natalka, za 5 lodów. No właśnie, przecież ja tylko zlizuję te przyprawy. Dziękuję za konfetti! Czekajcie, bo mnie los swędzi, ktoś mnie obgaduje. Ah. Kochani, otwieramy! Kochani, czy ktoś wyśle koroneczkę? Dziękuję, Natalka, za konfetti. Mi się marzy kiedyś dostać uniwersa. Naprawdę, marzy mi się dostać uniwersa. Dziękuję za 7 serc z palców.
O, Oliwia, dziękuję bardzo. Wow. Wow. Wiolci brakuje co nieco. Nie będę się łączyć z jakimiś naćpanymi patusami. Dziękuję bardzo. Co na ustach? Charlotte Tilbury. Pillow Talk. Natka, dziękuję bardzo. Lulaj, że lulaj. Myślałaś nad kupnem weryfikacji na IG? Nie. A ty go matulu spłycił. Ja pierdolę. A kogo ty tak lulasz? Powiadaj coś świetnego. Matko, tylko nie święta. Miałaś jakąś dziwną sytuację w Uberze, jak ja miałam, to jakiś dziad do mnie zagadywał. No, raz mnie prawie gościu zgwałcił. Ale przystawiłam mu pistolet. Kici coś chce. Kici po prostu chce atencji. Lola chyba spragniona na kikuta? Trochę tak. Trochę jestem. Popowiadaj coś, na pewno masz historię. Kolorowy świat. Prywatnie mogę ci popowiadać, jak chcesz. No, raz miałam. Taki murzyn. Ale się wystraszył. W sumie też bym się przestraszyła. A ty go matulu spłacił utulaj. Podaj wzór Talesa. Znam na Pitagorasa. A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat. Pussy. A kim ty jesteś, żeby mi uwagę zwracać XD? Kocham, kocham. Tyle złego cię spotkało, ale dajesz dalej, dalej, dajesz radę. No a jak, no, dużo miałam. Wczoraj o mało co nie zostałam kaleką, bo mnie gościu zrzucił ze schodów. Mnie.
Ty się nadajesz na taką szefową mafii ogółem. No, trochę coś w tym jest. Nadawałabym się. Tylko żeby hajs był. Lola, kiedy następna randka? Na razie sobie daruję już. Bo to w ogóle była zaległa randka, którą ja obiecałam, no i na razie sobie daruję. To co, zakończymy live'a. Czy są tu jacyś przystojniacy, którzy chcą mnie po prostu dzisiaj zagadać? Jakie plany na jutro? Na pewno wiem, że muszę sobie dzisiaj zwalić konia. Najzwyczajniej w świecie. Po prostu już mam dość dzisiaj. No. A z czym, kim się utożsamiasz? Jakie masz zaimki? Utożsamiam się z Michaelem Jacksonem. Masz konika? Nie, ale chętnie bym pojeździła na koniku. Ogierze. Bardzo chętnie, no ale niestety. Moje zaimki to chuj ci w dupę. <laughs> Ej, ale to było śmieszne. Jak teraz mi ktoś będzie pytał o zaimki, to będę mówiła, moje zaimki to chuj ci w dupę. <laughs> No może jeszcze nie, bo lubisz. <laughs> Oh my gosh. Czekajcie, bo jak ja się śmieję, to się zawsze czerwona robię. Z płaczu. No Kitsi, chodź tu. No przestań. Dobra, już kończę live'a. Idę się zająć Kitsi. Idę jej w cipochę włożyć. <laughs> No żartuję. Dobra.